Przecież byłam silna taka, że robiłam przysiad 100 kilo, hip thrusty 200 kilo, wiesz, i ja nagle nie mogę wstać z łóżka. To jak mam to zaakceptować, nie? I ja byłam taka po prostu niezniszczalna, że ja szłam jeszcze biegać, wszystko, fajną sylwetkę i nagle nie możesz. I ja nawiązałam współpracę z dietetykiem. On mi pomagał żywieniowo, tylko to działało przez tydzień, a potem dalej był, wiesz, powrót do tego punktu. I w pewnym momencie on mi właśnie powiedział: Sandra, ty masz wszystkie objawy burnoutu, jeśli teraz coś z tym nie zrobisz, to nie wiem, jak dla ciebie się to skończy. No i jakby bardzo wspierał mnie rozmową, bo okazało się, że ja nie potrzebuję tak do końca wsparcia dietetycznego, tylko bardziej potrzebuję kogoś, kto gdzieś tam z zaplecza coś wyłapie. On to bardzo szybko wyłapał, bo chyba na drugiej rozmowie. Ja bardzo często w ogóle po tych rozmowach to po prostu jechałam do pracy z płaczem, nie? Bo ja jeszcze wtedy pracowałam, bo to chyba było, nie, jeśli się nie mylę, to może tak z miesiąc albo 2 miesiące potrwało, kiedy mnie jakby odstrzeliło totalnie. No i też właśnie rozmawialiśmy o mojej przyszłości, co ja bym chciała robić. I on mi zadał pytanie, no dlaczego tego nie zrobisz, nie? I to był ten punkt zapalny, który mi pokazał, że okej, skoro jest coś, co ja kocham i bez czego ja nie wyobrażam sobie żyć, to dlaczego ja nie pójdę tego zrobić? Bo co, ja się boję, że ktoś, nie wiem, tego nie zaakceptuje, ktoś mnie oceni, powie, że się nie nadaje. I to była taka moja droga po prostu, która dawała mi to światełko. Ja to światełko wiedziałam i wiesz, ja wiedziałam tylko to miejsce, że ja pójdę na tą siłownię kiedyś i ja dalej będę trenować, nie? Że ja wstanę i ja dalej to zbuduję. Chociaż dla mnie te 4 miesiące, ja już przez całe 4 miesiące to nie było tak, że ja nie trenowałam, bo ja te pierwsze 2 tygodnie tak bardzo ciężko przeszłam. Później było tak, że ja już stopniowo zaczęłam wracać. Nie robiłam jakichś nie wiadomo jakich treningów, ale ja po prostu szłam i wracałam, nie? Tym bardziej, że no jakby lekarz zakładowy, z którym miałam cały czas kontakt, też mówił, żeby ten ruch utrzymywać, nie? Żeby mieć tą taką stabilizację swoją, więc ja sobie to budowałam, tylko ja już sobie budowałam to też w głowie, nie? Ja już sobie inaczej to budowałam, że to nie będzie tylko plan treningowy, który ja wykonam, że ja chcę widzieć jakieś tam efekty, tylko ja już sobie budowałam wtedy nowe życie, nie?
Co w ogóle było dla ciebie najtrudniejsze, jak już wpadłaś w ten dołek, w tą, to wiesz, tak poległaś kompletnie. Co było dla ciebie najtrudniejsze, żeby wrócić z powrotem do tej formy, do tego życia, które masz teraz?
Myślę, że najtrudniejsze to było mentalnie pozwolić sobie odpocząć i zaakceptować to, że mi się to przytrafiło i że ja jestem silna, ale po prostu muszę to przetrwać i muszę dać sobie czas.